Hej, moi drodzy, raczycie się soczkiem?
Nee, no.
O, wyobrażacie sobie różne kształty chmurek? Podoba mi się ta zabawa. Wow, ta rakieta jest fenomenalna! O, zobaczcie, mały Rocky też tu jest. Są niesamowici! Ben, uważaj! Dzieciaczki, cofnijcie się! O nie, ta platforma chyba długo tak nie wytrzyma. Lepiej szybko zawiadomię super ciężarówkę. Carl! Ben jest w niebezpieczeństwie. Zaraz spadnie z budynku. Super ciężarówko? A, tu jesteś. O nie, ten sok się rozlał i Ben się ślizga. Super ciężarówko, szybko coś wymyśl. Świetny pomysł. Super platforma. Uwaga, uwaga wszyscy, zróbcie miejsce. Już dobrze, Ben, trzymaj się. Super ciężarówko, działaj.
Renato.
O nie, czy wyżej się już nie da? Jeszcze tylko troszeczkę. Dalej, super ciężarówko, musisz podnieść wyżej. O nie, Ben!
Superciężarówko, trzymaj balans! O, mało brakowało. Dobra robota, superciężarówko. Ależ to wielka ulga, prawda, dzieciaczki? O, chcecie już zejść na dół? Ale jak tu wjechaliście? Dzięki samolotowi Penny? Okej, ale ona teraz jest w pracy. A platforma superciężarówki jest za niska. Co o tym sądzisz, superciężarówko? O, chyba już wiem, co zrobisz. To jest wielki pompowany materac. Świetny pomysł. Haha, dzieciaczki, nie ma się czego bać. Posłuchajcie Bena. Możecie skoczyć. Ty chcesz skoczyć pierwszy? Ależ z ciebie odważny samochodzik. Jesteś gotowy? Do biegu i skacz! I lecimy! Wow! Ależ masz teraz zabawę, co nie? Kto chce skoczyć następny? Razem? Wow, tego się nie spodziewałem! Cóż mogę powiedzieć? Świetna robota, superciężarówko! Dzieciaczki są po prostu zachwycone! I oczywiście znowu uratowałeś dzień. Do zobaczenia następnym razem! Hej Lili, zabierasz dzieciaczki do parku? Będziecie świętować walentynki? Niesłychane, macie sto balonów wypełnionych helem i chcecie je wszystkie wypuścić? Haha, ten manewr bardzo się spodobał dzieciaczkom. Lili, uważaj! O nie! Zawiadomić superciężarówkę? To świetny pomysł! Karl, potrzebujemy twojej pomocy! Lili zawisła na krawędzi mostu, a wiezie w sobie dzieciaczki.
Lili, super ciężarówka już tu jest!
Oh! Oh!
Zgadza się, dzieciaczki są w środku. Będziesz się transformował? Już nie mogę się doczekać. Ekstra! Teraz możesz uratować dzieciaczki. Super ciężarówko, jesteś geniuszem. Dzieciaczki będziecie musiały wskoczyć na platformę superciężarówki.
Oh!
Jesteście gotowi? Jeszcze tylko dwa. I ostatni. <gasps> O nie!
Ma?
Super ciężarówko, szybko zrób coś!
Manimo!
No nie, to tylko dzięki tym balonom Lili jeszcze nie spadła. Teraz się zsuwa! Super ciężarówko, uratuj ją! Materac! Tak jest! Na nim możesz wylądować, Lili.
Alawa? No, no.
Zgadza się, super ciężarówko. On nie jest we właściwym miejscu. Dobra robota, dzieciaczki.
Hmm.
Lili, Carl lekko cię popchnie, tak żebyś mogła spaść.
Wow, niezłe lądowanie. No, dzieciaczki zawsze się świetnie bawią. Haha, tak samo jak ty, superciężarówko. Bawcie się dobrze i jeszcze raz dziękujemy ci, superciężarówko. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Huh? Uh-uh. Kalapi. Hmm. Oh.
Hej, Carrie, a dokąd się tak spieszysz?
Oh, no, no.
Co takiego? Walter nie przyszedł do pracy?
Mm-mm. Uh-uh. Huh? Aha. Ha!
Co to było? O nie, ale bałagan!
Balabo.
Chyba potrzebna ci pomoc.
Hey hey. Hey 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 hey. Ha ha. Wahaha. Kappa. Hmm. Yeah hey.
Hej, Carl, Carrie potrzebuje twojej pomocy.
Hmm? Wo.
Walter nie pojawił się w pracy.
Hu.
Carrie nie wie, gdzie on się podziewa.
Elionto Balinda. Enato Maneme. Aha. Ha ha. Ma. Ma. Ah. Hmm. Oh. Oh. Huh? Huh? Oh.
Biedna Carrie, ona bardzo potrzebuje pomocy.
No. Hmm? Ma. Aha. Mhm.
O, chyba superciężarówka ma jakiś pomysł.
Mhm. Aha. Maneme Renato. Hehehe.
Co to będzie za transformacja? Tak, to jest super helikopter!
Mhm. Hehehe.
Jak ci się podoba bycie helikopterem, superciężarówką?
Huh? Mhm. Ha ha. Ha ha.
Aha.
Wow, nie wiedziałem, że umiesz robić takie rzeczy. Teraz znajdźmy Waltera.
Mm-hmm. Oh. Huh?
Ha, chyba nie ma go w sklepie z oponami.
Um.
Gdzie on mógłby się podziać?
Oh. Um. Mm-hmm. Maneme. Uh-huh. Hmm. Mm-hmm.
W parku też go nie ma?
Um.
Hmm.
Ha.
Zaraz, zaraz, coś zobaczyłeś? O nie, to on! Walter, chyba jesteś w tarapatach. Spieszyłeś się do pracy, nie zauważyłeś, że most się podnosi?
Ha. Hello. Maneme, Renato.
O nie, superciężarówko, pospiesz się i go uratuj!
Oh no.
Jeżeli go nie zdejmiesz, on wpadnie do rzeki, a nie umie pływać.
Oh no. Uh-huh. Hey hey. Morati Kapa.
Masz już rozwiązanie? Twój gadżet?
Ha.
Wow!
Mm-hmm.
Wow! Wybrałeś śmigło z uchwytem. To będzie idealne!
Huh? Aha. Oh.
Nie martw się, Walter.
Huh.
Superciężarówka cię uratuje. Już prawie cię mamy.
Oh.
Spokojnie. Tak!
Ha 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 ha.
Haha, mówiłem, że będzie dobrze.
Hmm.
Dobra robota, superciężarówko. Walter jest ci bardzo wdzięczny. Walter, leć teraz szybko do Kerry.
Yeah.
Do zobaczenia tam, superciężarówko.
Hmm.
Huh? Uh-uh.
Kerry jest bardzo ucieszona, widząc cię całego, Walter.
Hmm.
Walter ma coś dla ciebie, superciężarówko. Wow, ostrożnie, Walter. Wow, ten lód wygląda tak smakowicie. Smacznego, Carl. Do zobaczenia, przyjaciele.
Hey, why?
Hej, Frank, a dokąd się tak spieszysz?
Mati ketemu Nugidi.
Ach, widzę. Kari upiekła nowe ciasto i chcecie je spróbować.
Tidak.
Hej, uwaga!
Oh.
Wszystko w porządku, Frank? Lepiej zawiadomię superciężarówkę.
No, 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 no.
Carl, tu jesteś.
Huh?
Frank miał mały incydent. Przewrócił się na bok pośrodku ulicy.
Mm-hmm, mm-hmm.
Musisz pomóc mu się podnieść.
Kari upiekła nowe ciasto i teraz wszyscy chcą tam pojechać i je spróbować. Frankowi ktoś zajechał drogę, a ten się przewrócił. Super ciężarówką musisz się transformować. Sprężynowa ciężarówka? Ale klawo! Znajdźmy teraz Franka.
Mhm.
Wow, nie wiedziałem, że potrafisz tak skakać.
Mhm.
No, no, super ciężarówko, lubisz się popisywać. Ale pamiętaj, mamy tutaj ważną misję.
Huh.
Tam jest.
Huh? Ha. He he he. Huh?
Frank, nic się nie martw, super ciężarówka już tu jest.
Huh. Mm-hmm.
Co myślisz, super ciężarówko?
Oh. Maleme, Renato.
Aha, chcesz postawić Franka z powrotem na koła, używając swoich super sprężyn?
Mm-hmm.
Okej, spróbujmy. Frank, zaraz postawimy cię na koła.
Oh. Huh.
O, o nie!
Huh.
Spokojnie, Frank, zaraz coś wymyślimy.
Huh. Uh-huh.
Ha? Czyżbyś miał jakiś pomysł?
Maleme, Renato. He he.
Oczywiście, przecież możesz użyć swojego gadżetu.
Gigantyczny magnes? Ale super!
Uh-huh.
Magnes jest zimny, Frank?
Oh.
Frank, jesteś gotowy? Tylko nie bój się. Trzy, dwa, jeden. Jeszcze nie? Spróbujesz jeszcze raz? Trzy, dwa, jeden. To chyba działa! Nie, tylko nie to! O, ale ulga! Mam nadzieję, że u Kerry zostało trochę tego ciasta. Hej, Kerry, widziałaś już sprężynujący pojazd? Czy masz jeszcze trochę ciasta dla naszych dwóch bohaterów? Wow, Kerry, to wygląda przesmacznie! Jestem pewien, że będzie wam smakować, moi przyjaciele. Do zobaczenia!
Hey kids, thanks for watching. If you like Super Truck, click here to subscribe. For more adventures, click here. See you on the road.